Hej wszystkim, tu MaryKateAn i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu, unpackingu z różowymi nożyczkami. Tym razem Layers of Fear, edycja kolekcjonerska, która prezentuje się bardzo ciekawie, bardzo fajne pudełko. Może przeczytam Wam najpierw, co to za gra tutaj z tyłu pudełka. Layers of Fear to psychodeliczny horror z mroczną historią w tle. Wciel się w rolę obłąkanego artysty, odkryj sekret jego szaleństwa i dokończ dzieło życia. Zwiedzaj niezwykłą wiktoriańską posiadłość, która stale się zmienia i wywołuje dreszcze emocji. Mroczna, intrygująca historia, gra inspirowana malarstwem poprzednich stuleci, urzekająca architektura XIX wieku, przeszywający dźwięk, realistyczna i mroczna grafika, przytłaczająco pozytywne opinie na Steam. To jest właśnie taka dosyć straszna gra. Jest tu sporo takich jump screenów też, które mają nas straszyć. Jest pierwszoosobowy <laughs> widok właśnie. Może przez to, z tego co czytałam, gra części osób taką swoją mechaniką kojarzy się z Outlastem czy z Amnezją. I tutaj, zobaczcie, to pudełko tak fajnie się otwiera na rzep. Gra to jest oczywiście PEGI 16, polska wersja językowa. W ogóle jest z takiego fajnego materiału, takiego matowego, dzięki czemu bardzo ładnie się prezentuje. I tutaj mamy zawartość edycji kolekcjonerskiej. Jest to oczywiście gra Layers of Fear. Kolekcjonerski artbook, czyli coś, co ja naprawdę uwielbiam. Jedna z moich ulubionych rzeczy w edycjach kolekcjonerskich, jak ciągle powtarzam. Mamy cyfrowy soundtrack, to też jest coś, co lubię. Bardzo lubię soundtracki. Plakat oraz cyfrowy fankit. Także sobie teraz to otworzymy. Tutaj muszę przeciąć właśnie tą naklejeczkę, taką zabezpieczającą. I zobaczymy, co jest w środku. Tutaj na dole też, czy u góry wystarczy? Może u góry wystarczy. Wystarczy, czy nie wystarczy? <laughs> To jest pytanie. Nie chcę za bardzo zniszczyć pudełka, także będę otwierać to powoli. Okej. Mamy to, mamy to, moi drodzy. Okej. No, pudełko w środku prezentuje się tak. Mamy artbooka. Jest w miękkiej oprawie, ale jest dosyć zadowalającej grubości. Tutaj zobaczymy sobie jeszcze DVD boxa. Otwieramy.
Okej. No tu jest napisane to wszystko, co na tym matowym pudełku, w które wszystko jest zapakowane. Dla fanów gatunku jest to bez wątpienia pozycja absolutnie obowiązkowa. Otwieramy. Wiedziałam, że kody to tu będą na wierzchu. Już Wam pokazuję, co jest w środku. Ok, DVD box w środku prezentuje się tak. Wydaje się dosyć zwyczajny, bo tutaj mamy wsparcie, pomoc techniczną, ale tutaj w tle mamy właśnie takie jakby grafiki, czyli to tło nie jest takie całkiem białe, co jest dosyć fajne. Tak jakby w takim stylu jakby rysowane przez jakieś dziecko czy coś takiego. <laughs> Dosyć ciekawie się to prezentuje. No jest oczywiście płyta z grą. Tutaj jest karta gwarancyjna z Techlandu i karta startowa z kodem aktywacyjnym, którego Wam oczywiście nie pokażę. I jest jeszcze plakat, który spróbuję Wam pokazać. Nie wiem, jakiej jest wielkości, ale mam nadzieję, że uda mi się go jakoś Wam zaprezentować. Okej. Okej, plakat w całości prawie <laughs> prezentuje się tak. Tutaj macie porównanie rozmiaru do DVD boxa, <laughs> więc widzicie mniej więcej, jaki on jest duży. Trochę taka upiorna wersja damy z łasiczką, tak mi się wydaje, że tutaj występuje takie nawiązanie. No nic, bardzo ciekawy, aczkolwiek gdybym miała go powiesić na swojej ścianie, to jest dosyć przerażający, więc raczej zostanie w pudełku. <laughs> Okej, plakat już z powrotem w DVD boxie. No właśnie niestety też przez to, że on jest umieszczony w DVD boxie, to jest taki pozginany na wiele części. No ale cóż zrobić. Tutaj artbook i już go sobie przeglądamy. Zobaczymy, jak się prezentuje w środku. Okej. Tutaj mam notatkę od Bloober Team, czyli twórców gry. Mamy różne cytaty, różne grafiki koncepcyjne. No ja po prostu uwielbiam coś takiego. Tutaj właśnie w tej grze takim znaczącym, wydaje mi się, elementem jest to otoczenie, które zwiedzamy, ten dom, po którym się przemieszczamy, który właśnie jest dosyć taki psychodeliczny, bo pokoje, pomieszczenia zmieniają się razem właśnie z wizjami naszego głównego bohatera. W sumie bardziej raczej razem z jego problemami jakimiś psychologicznymi, ale no jakby jego stan psychiczny ma duży wpływ na to, jak te pomieszczenia wyglądają, także to jest dosyć ciekawe, tak mi się wydaje.
Jakieś notatki, stare zdjęcia. Bardzo ładny artbook. O, to jest właśnie ta grafika, która w czarno-białej wersji znajduje się z tyłu DVD boxa. No i jej jakby straszniejsza wersja. Że przerażają mnie właśnie takie jakieś dziecięce rysunki, na których dzieją się złe rzeczy. To jest takie dosyć straszne. Jeszcze chyba inna wersja tego rysunku. Tutaj trochę obrazów w takich złotych ramach. No powiem wam, że fajnie się prezentuje ten artbook. Ja go teraz tak szybko przeglądam, ale tutaj są grafiki, nad którymi warto zatrzymać się dłużej, żeby się im bardziej przyjrzeć, bo mają w sobie naprawdę dużo szczegółów. Myślę, że przyglądając się im dłużej można w nich dojrzeć... O, to jest obraz z plakatu. Można w nich dojrzeć naprawdę ciekawe rzeczy. Okej. I tak się prezentuje artbook, także naprawdę bardzo fajne, bardzo ciekawe, bardzo ładne grafiki tutaj możemy znaleźć. Uwielbiam takie rzeczy. Także w edycji kolekcjonerskiej jest artbook, jest oczywiście DVD box, jest plakat, no i jeszcze cyfrowo możemy właśnie sobie zdobyć i przesłuchać soundtrack oraz fankit. Także tak to się prezentuje. <laughs> I to by było już wszystko w tym unboxingu. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się go oglądało. Ja na pewno spróbuję zagrać. Nie wiem, czy dam radę przejść całość, ponieważ jestem dosyć słaba w horrorach, ale no ten mnie jakoś tak intryguje, że właśnie chciałabym spróbować, zobaczyć, <laughs> jak sobie poradzę. No także ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki i pa pa!